Siemanko, składam sobie tutaj moje Maico 400, w zasadzie to Maico z silnikiem CZ. Silnik jest od CZ 981 z cylindrem, głowicą od 514, czyli tam tak jakby po tuningu troszeczkę mocniejsza wersja niż 981, bo ten ma więcej kanałów, troszeczkę wyższe obroty osiąga, także taki jest silniczek. Tak maszyna wygląda. Tak maszyna wygląda na ten moment. Jest założony silniczek, jest tylny błotnik, on na razie jest tak prowizorycznie, tylko przyłapany na śrubkę. Zobaczcie, tutaj mam jeszcze jakieś klucze, młoteczek. Młoteczek był potrzebny do zabezpieczenia tutaj, prawda, wybieraka sprzęgła. No i stanąłem, kurczę, stanąłem. Te tarcze się nadają, są takie troszeczkę już tutaj wąskie, czyli można by pomyśleć o nowych, ale stanąłem na tym punkcie, że nie mam miseczek. Mam sprężynki, szukałem miseczki, kurczę, nie mam miseczek. Gdzieś mi spierdzieliły te miseczki. Silnik ogólnie jest po remoncie, zobaczcie, tutaj nawet widać, że to nowa uszczelka. Ja tego nie robiłem, nie robiłem tego remontu, robił to ktoś, kto kiedyś jeździł po prostu motocyklami tej klasy i się ścigał tymi CZ-kami, prawda, w okolicach Poznania. Ja go stamtąd kupiłem. Może ktoś nawet z czasem zobaczy ten filmik i stwierdzi, że ten motocykl kiedyś był jego, że kiedyś nim jeździł. No nie wiem. Raczej to mało prawdopodobne. Zwłaszcza, że ten motocykl przeleżał kupę, kupę lat w jakiejś tam stodole i sprzedał mi to wnuczek jakiegoś dziadka. Podejrzewam, że dziadek już nie żyje, także to jest nieprawdopodobne, żeby ktoś ten motocykl rozpoznał. Aczkolwiek temat jest taki, że stanąłem, kurczę, stanąłem. Nie zrobię dalej nic przy tym silniku, dopóki nie będę miał miseczek. Też drugim powodem mojego postoju będzie to, że czekam na cewki zapłonowe właśnie do tego Maico i do Jawy Enduro, jednej z tych tutaj, która jest tam. Po prostu zamówiłem cewki. Cewki zamówiłem z półtorej tygodnia temu, powinny już być. Nie wiem, co się ostatnio dzieje z tymi kurierami, ale jeszcze to do mnie nie dojechało, także takie są małe opóźnienia. Coś tu sobie składam powolutku. Przedtem musiałem czekać na o-ring, który jest tam w sprzęgle, prawda? O-ring zawsze jak rozbieram, jak składam, to wstawiam nowy, także musiałem sobie jechać specjalnie do miasta, 20 km po ten o-ring, no wcześniej mi nie pasowało, także dzisiaj byłem, dzisiaj kupiłem, dzisiaj to założyłem. No i teraz taki mały postój, czekam na cewki, muszę ogarnąć miseczki i będę sobie składał całość. Na razie będę sobie składał całość.
Pomijając sprzęgiełko, gdyż na razie nie mam tych miseczek, muszę trochę podzwonić, popytać się. Zobaczymy, może ktoś będzie miał, a może przy okazji coś tam jeszcze dokupię. O, dzisiaj na przykład przyszła do mnie jeszcze tutaj osłona. O, ta osłona, nie całość, tylko ta tutaj osłona, prawda, z tym wielofrezem, który wybiera sprzęgło. Także to dzisiaj do mnie przyszło. A coś tam jakieś drobiazgi, ale jakieś drobiazgi kupuję, no ale to akurat jest mi potrzebne, żeby złożyć sobie silnik. Nie ten, ten jest kompletny. Myślę tutaj o tym. Także jest to takie tutaj porozkładane, jest troszeczkę części więcej niż potrzeba, bo cylindrów mam na przykład 4 czy tam 5. To w ogóle jest dużo części tutaj. Same te części to pewnie warte z 20 koła, także są tu ciekawe, ciekawe silniki. No i tyle, no. Jak coś tam dorobię, dokręcę, dosztukuję, prawda, czyli dokupię coś, to Wam pokażę. Niedługo też omówimy sobie ten silnik 800. On tam stoi. WSK 800, tam z tyłu jest, go tu tak nie widać, ale on się tam, kurde, gdzieś tam chowa za tym wszystkim. Ech, co on tam jest? O, jest. Jest go widać, tam jest, stoi sobie. Taki schowany. No nie mam czasu na razie nakręcić filmiku o nim, także na razie wjeżdża ten. Trzymajcie się, pozdrawiam.